Gdy recenzowałem dla Was pierwszą część kultowej dla niektórych adaptacji książkowej trylogii pod tytułem pięćdziesiąt twarzy Greya, posypały się z mojej strony dość ciężkie zarzuty odnośnie spodziewanego poziomu kontynuacji. Jednak gdy wyszedłem z kina, przyznam, że byłem mile zaskoczony. To jeden z lepszych filmów tego roku i mogę śmiało <laughs> powiedzieć, że oczywiście żartuję, to totalne gówno, zapraszam na recenzję. Jeżeli pamiętacie zakończenie części pierwszej, to po pierwsze bardzo mi przykro, że musieliście ten film oglądać, po drugie wiecie, że akcja filmu niejako się urywa i wszystko wskazuje na to, że romans pani Steele z tajemniczym Christianem Greyem zakończył się fiaskiem. Gdy więc zaczyna się część druga, nasza bohaterka musi się pozbierać.
Take him off.
Nie zajmuje jej to jednak zbyt wiele czasu, bo już w dwunastej minucie filmu, tak sprawdzałem, po wcześniejszym spotkaniu z Christianem z przyjemnością mu się oddaje. Teraz przynajmniej ma wybór, bowiem jej osobą interesuje się także jej szef w firmie, w której pracuje. Mamy więc dwóch samców alfa. Bardzo ambitnie. Pani Steele pozna w końcu szersze grono znajomych Greya, który z tajemniczego, enigmatycznego milionera okazuje się być zwykłym kolesiem ze śmietanki towarzyskiej. Czar niejako pryska, ale film i tak co kilka wątków epatuje tanimi pokazówkami, które mają podkreślić, jak bardzo bogaty i fantastyczny jest nasz Christian. Zacznijmy od aktorstwa, czy może raczej świetnej pracy aktorów, którzy musieli robić wszystko, by nie parsknąć śmiechem, wymawiając niesamowicie tanie i tandetne dialogi. Jamie Dornan i Dakota Johnson grają postacie tak płaskie, że nawet seans w trzy D nie nadałby im kształtu. Wspomniałem o dialogach. To jest naprawdę coś wybitnego. O ile pierwsza część usiana była kliszkami i plastikową wymianą zdań, tak tutaj scenarzyści osiągnęli prawdziwe apogeum tandeciarstwa. Od początku do końca macie świadomość, że nikt z żywych ludzi tak ze sobą nie rozmawia, no chyba że w polskich serialach. Także szacun.
I've never wanted to try again. Have dinner with me.
Okay, fine. I will have dinner with you because I'm hungry.
Przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do ostrych scen perwersyjnego seksu. Wierzcie mi, że ciężko mi się było opanować na sali kinowej, gdy oglądałem seksownego Christiana, który klęka przed Anastazją. A tak serio, to więcej zobaczycie w niemieckich porno-telereklamach niż w tym filmie. Jedyny fakt przemawiający za tym, że jest to film o zabarwieniu erotycznym, to fakt, że bohaterowie bzykają się z częstotliwością średnio dziesięć minut. Czy to bal maskowy, czy dyskusje na temat ważnej umowy, czy zwykłe spotkanie, Christian zawsze jest gotowy do akcji. Po scenie z kulkami gejszy, których bohaterka, cytuję, nie chce przyjąć w tyłek, film nie pozostawia złudzeń, że oglądacie totalnego gniota. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że to film praktycznie pozbawiony jakiejkolwiek fabuły. Anastazja i Christian chodzą ze sobą na zakupy, odwiedzają bale, gadają z ludźmi, w tle dzieją się jakieś nieprzyjemne rzeczy, które mają zwiastować, że komuś ich związek się nie podoba, ale generalnie to film o bogaczu, który bzyka się ze zwykłą laską i czasem lubi ją związać. Bardzo ostro.
Film dostaje ode mnie całą jedną gwiazdkę za bycie dobrym dowodem na to, że wciąż kręci się naprawdę okropne i niepotrzebne filmy. Jeżeli chcecie, obejrzyjcie, ale nie wiem, jakiego rodzaju trzeba być człowiekiem, by po wyjściu z takiego seansu nie mieć myśli samobójczych. Ja wciąż jestem na lekach. Dzięki za oglądanie, zlukajcie recenzję pierwszego filmu z tej serii, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie możecie doczekać się trzeciej części i do zobaczenia niebawem.